Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku takiego oto prostego motylka ozdobnego. Można go użyć jako aplikację, przyozdobić koce, czapki czy jakieś inne robótki, które wymyślicie. Do wykonania tego motylka potrzebne są dwa kolory włóczek. Ja do, wybrałam różowy i zielony. Oprócz tego potrzebna jest igła, nożyczki, a także szydełko o rozmiarze dwa siedemdziesiąt pięć milimetra. Rozpoczynam od koloru y, różowego i roz-, y, zrobię mm, magiczne kółko. Jak już mam gotowe magiczne kółko, to teraz rozpoczynam od zrobienia dwóch oczek łańcuszka. Jeden i dwa. Następnie zrobię jeden, dwa słupki, czyli nabieram nitkę na szydełko, wkłuwam się w magiczne kółko, przeciągam pod kółkiem, mam trzy pętelki teraz na szydełku. I teraz znowu przeciąga-, e, chwytam nitkę na szydełko i przeciągam przez dwie pierwsze pętelki. Zostały mi się dwie pętelki i przeciągam jeszcze znowu przez nitkę przez dwie kolejne pętelki. I mam jeden słupek. Teraz robię drugi słupek, czyli znowu nabieram nitkę na szydełko, wkłuwam się w magiczne kółko i przeciągam nitkę pod kółkiem. Mam trzy pętelki. Znowu chwytam nitkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, zostały mi się dwie pętelki, chwytam nitkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Następnie robię dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa i dołączam, y, łańcuszek do magicznego kółka oczkiem ścisłym, czyli przekładam nitkę pod oczkiem, pod magicznym kółkiem i od razu pod pętelką. Mam już jedno skrzydełko, albo połówkę skrzydełka, y, bo będą dwie, jak widzicie, są dwie, y, y, każde skrzydełko składa się z dwóch połówek, jedna jest mniejsza, a druga większa, więc teraz już zrobiłam jedną część tą mniejszą, teraz muszę zrobić drugą część mniejszą i zrobię tak samo jak tę przed chwilą, czyli dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa, dwa słupki teraz, będzie jeden słupek, drugi słupek I dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I dołączam do magicznego kółka oczkiem ścisłym. Następnie teraz muszę zrobić tutaj te dwie połówki, które są większe. I one wyglądają następująco, że robię dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa, jeden słupek i teraz dwa słupki podwójne, czyli nawlekam nitkę na szydełko dwa razy i wbijam się w magiczne kółko, przekładam nitkę i mam teraz cztery pętelki na szydełku. Znowu chwytam nitkę, przekładam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam nitkę, przekładam przez dwie kolejne pętelki i chwytam nitkę, przekładam przez dwie ostatnie pętelki, które mi się zostały. I teraz robię jeszcze jeden podwójny słupek. Znowu przez dwie pętelki, dwie pętelki i znowu dwie pętelki. I teraz robię jedno, jeden słupek i dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa. I dołączam oczkiem ścisłym. I jeszcze jedną tę samą sekwencję robię, czyli dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa, słupek, dwa słupki podwójne, znowu słupek, dwa oczka łańcuszka i dołączam do y, magicznego kółka oczkiem ścisłym. I teraz już zakańczam, czyli znowu teraz biorę, chwytam na y, szydełko nitkę, przekładam pod pętelkę, tutaj sobie biorę i ucinam teraz tę nitkę, bo już mi niepotrzebna yy, będzie. I tak, tu zamykam, dobrze, tą pętelkę. I teraz zamykam oczko, przepraszam, zamykam ocz, nie oczko, tylko yy, magiczne kółko, czyli biorę drugą końcówkę i tu sobie ciągnę i mi się ono zmniejsza. Ok, się zmniejszyło. Tak, mam tutaj dwie części większe i tutaj dwie części mniejsze. Teraz tu sobie zamknę, yy, zrobię dwa supełki.
Jeden supełek i drugi. Teraz wezmę nitkę i trochę wszyję sobie te nitki w motylka, żeby zabezpieczyć lepiej. I drugą też. I teraz biorę włóczkę tą w kolorze zielonym. Znowu ucinam kawałek, tak około piętnaście centymetrów i przekładam przez, zostawiam tu taki dłuższy ogonek z tej strony i trzy cztery razy przekładam przez środek. I teraz zawiązuję tu na górze. Znowu dwa supełki, jeden i drugi. I teraz tak ucinam znowu te nitki, tak na wysokości komo, około jednego centymetra. I mam już kolejnego motylka.